Jest to edycja rekordowa. Mamy ponad 90 wystawców, ponad 110 jednostek pływających wystawionych na wystawie, w tym aż 23 premiery, czyli jachty, których do tej pory nigdy nie można było w Polsce zobaczyć. Część z nich to są w ogóle światowe premiery, co też potwierdza jakby przyjazd wielu branżowych dziennikarzy z naprawdę bardzo poważnych pism z całego świata, no bo oni wiedzą, że te prawdziwe perełki polskiego przemysłu jachtowego, no, branży, która jest absolutnie potęgą na świecie, bo tak naprawdę jesteśmy na drugim miejscu po Stanach Zjednoczonych. I tutaj w Gdyni, w tej pięknej marinie Yacht Park można zobaczyć w jednym czasie i w miejscu, także to jest ta okazja, której nie można przegapić. To wydarzenie zwykle trwa 4 dni. Od czwartku zaczynamy, czyli dzisiaj wystartowaliśmy o godzinie 11, wystawa trwa do 18 każdego dnia, kończymy w niedzielę.
Jesteśmy bardzo dumni, że uczestniczymy w tych targach. To są największe targi tego typu, czyli na wodzie w tej części Europy. W związku z czym reprezentujemy region. Jesteśmy dumni, że jesteśmy z Gdańska, wywodzimy się z Trójmiasta. Jesteśmy szczęśliwi, że możemy brać udział w tak spektakularnych targach już teraz. Sunreef Power, czyli 80-stopowy jacht katamaran. Jesteśmy największą jednostką tutaj na tych targach, wobec czego no myślę, że jesteśmy bardzo ciekawym elementem, który tutaj przyciąga turystów i przyciąga widzów.
Jestem po raz pierwszy na tych targach. Obserwowałem je od kilku lat. Bardzo ładnie ta impreza się rozwijała. W tym roku chcemy pokazać się i jako firma czarterowa, i jako dealer jachtów, bo oferujemy katamarany. Bazę mamy w Dubrowniku, ale prowadzimy też czartery ze Splitu. Ludzie poprzez różnych agentów wyszukują jakąś fajną ofertę, łódkę, która ich interesuje. Potem zgłaszają się do nas. Mamy jachty duże, gdzie czarterujemy z kapitanem, z hostessą, już ze stałą załogą i mamy gości tak naprawdę z całego świata, z Australii, z Nowej Zelandii, ze Stanów, z Urugwaju, z Peru.
Mamy dwa Mercedesy, które zacumowały w gdyńskiej marinie. To, co widzimy, G63, ale do kwadratu, 4x4 do kwadratu i klasa S63 SE Performance. Zbierają się faktycznie tłumy, które są zainteresowane również samochodami. I jachtami, i samochodami. Może dla jachtowego drewna, które jest w bagażniku klasy G, może to o to chodzi, ale na tle tych jachtów myślę, że jak najbardziej pasują.
Mamy przyjemność zaprezentować Mazdę CX-60. Ludzie reagują bardzo pozytywnie, podoba się ten samochód, w szczególności w tym kolorze. Wnętrze również uważają, że jest bardzo ładnie wykonane. Samochód, no tak jak widać, bardzo dobrze się prezentuje. Ma bardzo duży uciąg na haku, także jak najbardziej można tym samochodem w komfortowy sposób ciągać wszelkiego rodzaju łodzie, motorówki, jachty.